Cześć, dziś opowiem Wam, jak wygląda proces sprzedaży auta na platformie Bidcar kropka p l, ustawienie parametrów aukcji, jej uruchomienie, a także wszystkie możliwe opcje dostępne po zakończeniu aukcji. Po wizycie rzeczoznawcy na Waszym koncie wyświetla się raport z oględzin rzeczoznawcy. Po jego zaakceptowaniu ustawiamy parametry aukcji. Mam na myśli cenę wywoławczą. Cena wywoławcza stanowi między sześćdziesiąt a dziewięćdziesiąt procent tego, na co auto zostało wycenione przez rzeczoznawcę. Następnie do wyboru mamy trzy opcje, jeśli chodzi o czas trwania aukcji. trzy, siedem albo dziesięć dni, a także czy będzie to aukcja z gwarancją przybicia, czy auto pochodzi z salonu polskiego i czy posiada jeszcze gwarancję. Po uruchomieniu aukcji sprawdzamy, jak wygląda jej przebieg. Cały czas macie możliwość kontrolowania tego, ile ofert zostało złożonych i jaka jest aktualna cena proponowana w toku aukcji. Po zakończeniu aukcji wyświetlą Wam się trzy opcje do wyboru. W momencie, kiedy cena, która padła, nie spełnia Waszych oczekiwań, dostępna jest opcja rezygnacji ze sprzedaży bądź ponownego uruchomienia aukcji. Jeśli natomiast cena, która padła w toku aukcji, spełnia Wasze oczekiwania, pozostaje kwestia jej akceptacji. Wtedy wysyłamy do Was kupującego na finalizację. Co ważne, kupujący rozlicza się bezpośrednio z właścicielem auta, także środki za auto nie idą przez nasz portal. W przypadku, kiedy dojdzie do finalizacji, kupujący ma już auto, a jego właściciel ma już środki, po stronie właściciela pozostaje opłata za rzeczoznawcę, która wynosi dwieście dziewięćdziesiąt złotych. I to tyle. Mam nadzieję, że wyjaśniłam Wam, jak wygląda proces sprzedaży auta na platformie Bidcar kropka p l. Teraz zachęcam do wystawiania pojazdów i do usłyszenia.
Kieruj się na Bidcar.